To już kolejny rok, <clears throat> kiedy przychodzi mi, jak ojciec, wykopać kolejny rocznik z gniazda. I myślę, że każdy ojciec, ja też, pytałem Pana Boga, jakie wskazówki mam wam dać na drogę. Drogę, którą dzisiaj zaczynacie. Chciałbym, żebyście wszyscy na chwilę wrócili do pierwszego dnia, w którym tutaj przyjechaliście. Wszyscy. Nie chcę, żebyś opowiadał mi tego dnia. Chciałbym, żebyś zajrzał do swojego serca, co wtedy czułeś. I chciałbym przez chwilę, żebyś zastanowił się, dlaczego tu jesteś. Od tamtego momentu minęło jakim ile lat? Cztery lata. A u ciebie ile? Dwa i pół miesiąca. U każdego z was inaczej. Chciałbym, żebyś teraz znowu zajrzał do swojego serca i odpowiedział sobie, co się zmieniło. Wielu z was przyjechało tu niewierzących. Niektórzy z was byli tu ochrzczeni. Przyjęli pierwszą komunię. Przyjęli sakrament bierzmowania. Wielu z was było zbuntowanych na życie, a już nie powiem o sędziach. Wielu z was uważało, że najlepszą receptą na szczęście jest biały proszek, listek, zielony, czasami wysuszony, alkohol, seks.
Nie jesteście tymi samymi ludźmi. Już nie. I mam świadomość, panowie, że będą zdarzać się upadki. Mam świadomość tego, że niektórzy z was, jak to mówiłem chyba wczoraj czy dzisiaj rano, spuszczeni z łańcucha, będą próbowali życia, bo teraz będzie wszystko można. Owszem, można wszystko. Ale po pierwsze nie wszystko wypada i nie wszystko przyniesie ci korzyść na przyszłość. Co się zadziało w takim razie, że jak to ostatnio ktoś powiedział, ja już nie mam swoich kumpli. Zmieniłeś się. I ich tematy przestały być twoimi tematami. Dziupla, mam nadzieję, przestanie być twoim domem. Więc co się zadziało? Oczywiście mogę powiedzieć, nasi specjaliści nad tobą pracowali. No i to fakt. Sztab ludzi wyszkolonych, więcej matek i ojców to chyba w życiu nie mieliście niż tu, bo każdy was tak traktował. Ale przede wszystkim zmieniał was Jezus Chrystus. Ten Jezus, do którego codziennie przychodzicie. I nawet jak nie chcesz, żeby cię zmienił, to On opala swoją miłością. Czy chcesz, czy nie chcesz, On działa. A jeżeli tylko chociaż raz otworzysz się na Niego i powiesz pragnę, On przemieni całe twoje życie. Pozwoli ci kochać. Z czym przychodząc tutaj miałeś problem. Przypomnij sobie, jak reagowałeś na Jezusa. Jak reagowałeś na nas. A teraz? Oczywiście mamy dni gorsze i lepsze. Prawda, Andrzej?
Ale generalnie nie jesteś już tym samym człowiekiem. Jutro będziecie poza murami tego domu. Jak to ksiądz Jarek mówi, przyjdzie dzień, otworzą się drzwi i wyfruniecie. No to właśnie ten dzień. I ja rozumiem, że w waszych sercach jest lęk. Bo większość z was wróci do tego samego środowiska, skąd wyszła. Do tych samych kolegów. Do tego samego miasta. Niektórzy z was podjęli już decyzję, że tam nie wracają. I dokonali dobrego wyboru. Ale chciałem wam powiedzieć bardzo ważną rzecz. Po pierwsze, nie macie czego się wstydzić. Nie jesteście gorsi. Ja jestem z was dumny. Po drugie, nikt nie będzie wiedział, że byliście w Mowie. Skończyliście elitarną salezjańską szkołę branżową pierwszego stopnia imienia Jana Pawła drugiego. I to na bardzo dobrych lokatach. Trzy. Myślę, że takiej szkoły życia i takiej szkoły miłości, którą otrzymaliście od nas, nigdzie byście nie dostali. Jesteście po kursie tacierzyńskim, więc możecie być bardzo dobrym produktem dla dziewczyny. Mam nadzieję, że jak będzie dziecko płakało, to nie wypchniecie żony z łóżka, żeby wstała i nakarmiła, tylko sami to zrobicie. Tu też nie macie czego się wstydzić. Nie wiem, czy pamiętacie, co powiedział was, wam szef kuchni. Powinniście być dumni z tego, co osiągnęliście. Nikt w szkole branżowej nie zdobył czterech zawodów. Dziewięciu z was zdobyło cztery zawody w ciągu dwóch lat. Nikt w Polsce nie zdobył tyle, co wy. Nie macie czego się wstydzić. Jak jeszcze będziecie pamiętać, a myślę, że już pamiętacie, że dres to nie wszystko i nie wszędzie.
Chociaż muszę przyznać, że zadziwiliby nasi panowie, jak byliśmy na gali laureatów i po mszy świętej jeden z nich mówi, no nie, jak można w stopkach do garnituru, oceniając innych, którzy byli. Jak można w krótkich spodniach do kaplicy? Se pomyślałem i to im powiedziałem, jeszcze parę, jeszcze jakiś czas temu to wy tak samo robiliście. Ale oni już nie są tymi samymi ludźmi. Ja wierzę w to, że wam się uda. Ale jaka jest recepta, żeby wam się udało? Odpowiedź na to znajdujemy w dzisiejszej Ewangelii. Jezus, który wydaje się, że śpi i go nic nie interesuje. Nie interesuje go, że szaleje burza. Nie interesuje go, że apostołowie się boją, że krzyczą. On dalej śpi. W końcu wstaje i mówi: koniec, cisza. I natychmiast nastaje cisza. Natychmiast. Nawet jeżeli będzie wydawało ci się, że wszyscy cię zostawili, nawet jeżeli będzie ci się wydawało, że dalej pójść już nie możesz, bo jest ściana, o którą się możesz rozbić, i wtedy, gdy będzie ci się wydawało, że Boga nie ma, bo różne rzeczy zadzieją się znowu w twoim życiu, to jeżeli tylko zawołasz, to On natychmiast stanie obok i powie: stop. Jestem. Taką gwarancję mogę wam dać, bo to jest gwarancja Boga, który przez pięćdziesiąt dwa lata mnie nigdy nie oszukał, który mnie nigdy nie wystawił, który zawsze był ze mną. I pomimo tego, że często tonęła moja łódź, to On za każdym razem stawał i mówił: jestem. Ja Ciebie nie zostawię. Wybór należy do Ciebie. Ja za Ciebie już tego wyboru nie dokonam. Tu kończy się dla Was moje bycie dyrektorem, a zaczyna się bycie tylko ojcem. Albo aż ojcem. Amen.